Ziemia Kłodzka to nie tylko szlaki piesze, górskie czy rowerowe. Mamy wspaniałe, malownicze szlaki kolejowe i dzisiaj zabierzemy Was w niesamowitą podróż do przeszłości. Pojedziemy czeskim ekspresem ponad stuletnim, także oglądajcie film.
Němka tato mašina 555 0153 byla vyrobena v roce 1942.
Jasne.
V tendru je 30 kubíků vody, 10 tun uhlí v tendru,
Aha.
Tlak 16 atmosfér, 16 atmosfér a teplota vevnitř kolik?
300. Stopka? Nebo víc?
To víc.
Tam je tisíc, tam je bílý žár.
Tam je i 1200.
Wow.
Jesteśmy na pokładzie czeskiego ekspresu. Czeski ekspres prowadzi lokomotywa towarowa TY2. To jest czeska wersja 555. Doczepione do tego są 5 wagonów czeskich i 3 polskie. Jedziemy przez właściwie cały Dolny Śląsk, bo od Międzylesia przez Bystrzycę Kłodzką, dalej Kłodzko i w Kamieńcu Ząbkowickim zjeżdżamy na Dzierżoniów aż do Jaworzyny Śląskiej. Łącznie podróżuje z nami 450 turystów.
Tak náš vlak na trase do Jawořiny Śląské jede už podruhé. V loňském roce jsme měli první takovou zkušební jízdu a jsou to vlaky česko-polské spolupráce, kterou chceme navazovat právě mezi muzeji a i mezi městy. Tenhle ten konkrétní vlak dnešní nám podpořil jednak města Polska na trase a i Euroregion Glacensis, což je vlastně tady skupina měst, která se tady zapříčiňuje o spolupráci. Takže děkujeme za podporu, díky tomu vlak mohl vyjet a doufáme, že se z toho stane tradice a že vlak bude jezdit pravidelně.
Zależy nam, żeby promować kolej starodawną, chociaż dla mnie nie jest aż taka starodawna, bo pamiętam jeszcze takie składy w moim dzieciństwie. Kilka miast na trasie złożyło się, żeby dołożyć wagonów. I dlatego pierwszy postój jest w Międzylesiu, dłuższy, potem będą w Kamieńcu, będą w Dzierżoniowie, Jaworzyna. Najbardziej ciekawym w tym przedsięwzięciu jest to, że kiedy umawialiśmy się, węgiel był połowę tańszy <laughs> i teraz koszty naszej składki wzrosły dwukrotnie, ale to nie o to chodzi.
Chtěli bychom vás pozvat všechny na jízdu, která ještě bude 3. září. Stále budou volná místa, budou dány do prodeje, takže nenechte si to ujít. Určitě to stojí za to, je to krásný celodenní výlet do století páry.
Zapraszamy 3 września na podobną wycieczkę. Zapraszamy wszystkich, dzieci, dorosłych, najlepiej rodzinami. Trzeba sobie zaplanować cały dzień i atmosfera jest bardzo fajna. Chciałem jeszcze dodać, że bufet jest obficie zaopatrzony.
Dla mnie to już koniec podróży. <laughs> Niesamowita wycieczka od Międzylesia do Kłodzka. Polecam każdemu. Najbliższa wycieczka oczywiście, tak jak wspominali przed chwilką, 3 września. Zapraszam Was. No i co? Dobrą chuć, na zdrowie. Trzymajcie się i pamiętajcie, żeby zasubskrybować na YouTubie nas oraz na Facebooku i Instagramie Projekt Ziemia Kłodzka. Do zobaczenia. Ahoj!